Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest poniedziałek 15 tygodnia zwykłego. Tak szczerze mówiąc, trochę wczoraj właśnie warto sobie uświadomić taką rzecz, że wczoraj, no co prawda była niedziela i niedzielę świętowaliśmy, bo to jest ważniejsze ogólnie w Kościele Powszechnym, natomiast 16 lipca wczoraj też przypada wspomnienie Matki Bożej z Góry Karmel, nazywaną też często Matką Bożą Szkaplerzną, prawda? Matka Boża z Góry Karmel. Jest taka legenda, bo na Górze Karmel mieszkał czy działał Eliasz, tak, tam pokonał proroków Baala. To taka słynna scena właśnie, kiedy on pokonuje tych proroków Baala, kiedy wykazuje, że tylko Jahwe jest prawdziwym Bogiem. No mówi się też, że on tam mieszkał ogólnie na tej górze Karmel. No po tym pokonaniu tych proroków, to jest ciekawe w historii Eliasza, że zobaczcie, że nawet wielcy prorocy nie byli wolni od pewnych wahnięć, bo to jest ciekawe w historii Eliasza, że Eliasz z jednej strony pokonał tych proroków Baala, wykazał sam przed całym ludem, że tylko Jahwe jest prawdziwym Bogiem, a z drugiej strony uląkł się niejakiej Izabel, żony króla izraelskiego, prawda, i uciekł gdzieś tam na pustynię, przekonany, że to już koniec z nim, prawda, rzucił tą górę Karmel, uciekł na pustynię, prawda, gdzieś nastąpiło zwątpienie w to, że Bóg jest rzeczywiście Bogiem. Czy można tak odczytywać, jest jedno z odczytań tej historii, tej ucieczki Eliasza. No, Eliasz na pustyni, na górze Horeb, czyli na Synaju, bo góra Synaj jest czasami nazywana też Horeb, przeżył teofanię, to znaczy spotkanie z Bogiem. To go umocniło i to dało mu siły, żeby wrócić i zmierzyć się ze swoim życiem właśnie. To jest ciekawa historia, ale i bardzo taka płodna, tu dużo wątków można ruszyć. Natomiast na przykład taki, że nawet jeżeli nie wiadomo jaka jest moja wiara, to zawsze przyjdą jakieś tam kryzysy wiary i zawsze będzie potrzeba, żeby pewne rzeczy w sobie odbudowywać, umacniać, do pewnych rzeczy wracać. Dlatego właśnie wszystko, zobaczcie, w relacji z Jezusem jest tak skonstruowane, że się powtarza, że ciągle wracamy, ciągle wracamy. No ale to nie, w każdym razie do czego zmierzam, że jest taka legenda, która mówi o tym, że już Eliasz Gdzieś miał jakąś właśnie jako prorok wizję, przeczucie, intuicję w kierunku Matki Bożej, że już Eliasz gdzieś tam właśnie w jakimś sensie, w jakiś sposób Matkę Bożą czcił i do tej legendy nawiązali później pustelnicy, którzy chcieli Eliasza naśladować, którzy właśnie zamieszkali na górze Karmel. I też właśnie wielkim szacunkiem okazywali Matkę Bożą, zapraszali ją, by im towarzyszyła właśnie w tym ich pustelniczym życiu, już pustelnicy chrześcijańscy, z których rozwinął się taki słynny zakon karmelitów właśnie. A to jest właśnie ważne, ja już kiedyś zwracałem na to uwagę, nie? Że jakoś chrześcijanie, uczniowie Jezusa Chrystusa, również ci pierwsi, bardzo sobie szanowali obecność Maryi. Pozornie taką obecność bezczynną, taką właśnie po prostu jest, nie? Że na przykład jak w wieczerniku byli zgromadzeni po wniebowstąpieniu, jak modlitewnie oczekiwali zesłania Ducha Świętego, no to właśnie Łukasz podkreśla, że była tam Maryja, że ta Maryja po prostu była, jakby im przypominała to, o czym Eliasz zapomniał. Przypominała im swoją obecnością, właśnie swoim żywym byciem, takim po prostu byciem z nimi, że Bóg jest, nie? Że skoro ona, Matka Boga z nimi jest, prawda, to tym bardziej z nimi jest jej Syn, Jezus Chrystus, którym jest z nami obecny żywy Bóg, bo zobaczcie, nam ta obecność Boga ciągle umyka. I właśnie tu jest taki haczyk na nas, żeby wierzyć w Boga nieobecnego, wierzyć w Boga, tak, w Boga dobrego, w Boga potężnego, w Boga mocnego, tylko że nieobecnego, nie? Że ostatecznie to ten Bóg jest gdzieś, a ja jestem tutaj, muszę sobie radzić sam. To jest właśnie ta ucieczka Eliasza. I właśnie to jest to chwytanie za rękę Maryi tych pierwszych karmelitów, prawda, tych jakby protoplastów, tych pustelników, którzy zamieszkiwali na górze Karmel, nie? Żeby ona im nam przypomina, że Bóg jest, żywy Bóg, nie? Bóg człowiek, Bóg z nami, Emmanuel, jej syn. Właśnie i takie jest zadanie Maryi od początku do końca. Po pierwsze kierować naszą uwagę na Syna właśnie, na jej Syna, na żywego Boga, Boga człowieka, który jest z nami w naszym ludzkim losie, prawda? Dlatego na przykład niektórzy mistycy właśnie mówili, że jedyną bramą do Boga to jest człowieczeństwo Jezusa Chrystusa, a to człowieczeństwo wzięło się z Maryi, dlatego ona nam o tym przypomina. Samo jej istnienie, po prostu to, że ona jest, właśnie przypomina nam o Bogu człowieku, który jest Emanuelem, Bogiem z nami. Nie? Właśnie, to jest właśnie Matka Boża z góry Karmel, nie? Ta, która przypomina. Ta, która przypomina o Bogu człowieku, o Bogu, który jest, o Bogu z nami, o Emanuelu. To jest bardzo ważne, nie? Że Bóg jest z nami w naszym ludzkim losie. Nie odległy, nie jakiś nie wiadomo jaki, ale bliski, tak bliski, że się utożsamia z nami. I o tym przypomina właśnie Maryja. Tak, natomiast to taki trochę wstęp do dzisiejszej Ewangelii.
I właśnie dzisiejsza Ewangelia, to wracamy do przerwanej lektury 10 rozdziału Mateusza. Dzisiaj kończymy ten rozdział i kończymy też wskazówki, które Jezus daje dla 12 posyłanych do świata, czyli dla całego Kościoła. W tych 12 to trzeba widzieć Kościół, prawda? Tak, i kończy Jezus dzisiaj te wskazówki. Dzisiejsza Ewangelia to jest 10 rozdział Mateusza, 34 wers do pierwszego wersu 11 rozdziału. Jezus powiedział do swoich apostołów. Właśnie, tu powinno być słowo 12, nie tyle apostołów, co 12, czyli Jezus powiedział do 12. Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Kto miłuje ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto miłuje syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach. Tak, to dzisiejsza Ewangelia. Gdyby ktoś się oburzał, że się uparłem, <laughs> że na początku powinno być słowo 12, to proszę zwrócić uwagę na ostatni werset Ewangelii dzisiejszej. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom. 12 swoim uczniom. Proszę pamiętać, że w tym słowie 12 to trzeba właśnie widzieć Kościół. Tak, bo Kościół ma wiele nazw w Nowym Testamencie. Właśnie po pierwsze 12 jest fundamentem Kościoła i w nich trzeba widzieć obraz Kościoła, tak? I cokolwiek Jezus mówi do 12, to mówi do Kościoła. Tak, w Apokalipsie Jezus dyktuje listy do 7 kościołów, tak? I tam się pojawia znowu słowo eklezja, która też zresztą pojawia się w Ewangelii Świętego Mateusza, eklezja, czyli Kościół, prawda? I to słowo eklezja to znowu podkreśla, co podkreśla? No podkreśla, że tak powiem, to, że Kościół to są ci, którzy dali się przywołać, czy jakby wywołać z tego świata, dali się wywołać Jezusowi, tak? Dotarło do nich wołanie Jezusa i poszli za tym wołaniem. I właśnie to słowo eklezja podkreśla właśnie taki charakter Kościoła, że to nie są jacyś tam bohaterowie, którzy nie wiadomo co dokonali i tym sobie zasłużyli, żeby zostać zapisani do ekskluzywnego klubu, prawda? Tylko że to są ci, którzy uznali swoją nieporadność i potrzebę tego, żeby dać się poprowadzić Jezusowi, dali się przywołać Jezusowi do samego siebie, do Niego samego, dali się, że tak powiem, wywołać z tego świata, z myślenia według tego świata i tak dalej. I zaczęli się ku Jezusowi zbliżać, Jemu chcieli towarzyszyć, przy Nim być i stać się Jego uczniami, prawda? I właśnie z kolei słowo 12 dodeka to akcentuje bycie uczniem. Akcentuje bycie uczniem Jezusa znowu, nie? Że właśnie to, co podkreśla ten ostatni werset dzisiejszej Ewangelii, czyli pierwszy werset 11 rozdziału Mateusza, nie? 12 swoich uczniów. Nie? Że Jezus daje te wskazania 12 swoim uczniom, nie? Że my jako Kościół zawsze jesteśmy <laughs> uczniami Jezusa Chrystusa. I teraz Jezus mówi no taką trochę dziwną rzecz, że nie przyszedł dać światu pokój, ale miecz. Właśnie, i że przyszedł poróżnić ludzi i tu tak wymienia całą taką litanię, że poróżnić, prawda, jest napisane syna z ojcem, właściwie po grecku to jest antropos, czyli człowieka z ojcem, córkę z matką, prawda, synową z teściową, nie? Czyli jakby przyszedł Jezus namieszać w domu, który do tej pory żył w takim pozornym spokoju, bo właśnie widzicie pokój tego świata, bo o co tutaj idzie? Bo zobaczcie, że pokój tego świata to jest taki pozorny pokój, to jest taka jakby, <laughs> rzekłbym, nie wiem, Jan Jakub Rousseau napisał taką książkę o umowie społecznej, prawda, że jesteśmy w stanie żyć w miarę spokojnie, nie zabijać się, nie zżerać nawzajem, jeżeli zawrzemy pewien taki kontrakt, umowę społeczną i wszyscy się będziemy tej umowy w miarę trzymać, no to jakoś, prawda, przetrwamy, jakoś się nie pozabijamy, jakoś się nie wymordujemy. I właśnie, i to jest pokój w rozumieniu tego świata. To jest bardzo dobry przykład. Właśnie ta książka Jana Jakuba Rousseau, prawda, Contrat social, prawda, jakby kontrakt społeczny, umowa społeczna. To jest bardzo dobry przykład na to, jak wygląda pokój tego świata i zobaczcie, że ten świat to właśnie w ten sposób próbuje budować pokój, na zasadzie takiej sztucznej umowy, na zasadzie właśnie pewnego udawania, nie? Pewnego udawania, że nie ma problemu, udawania, że nic się nie dzieje, udawania, że nic się nie stało, prawda? Właśnie jakiegoś takiego klepania po ramieniu, prawda? Jakiejś takiej nieingerencji, nieodzywania się, nieruszania pewnych rzeczy, udawania, że pewnych rzeczy w ogóle nie ma, prawda, no, że to wszystko jest bardzo pozorne i Jezus tak naprawdę przyszedł zbudować prawdziwy pokój, a prawdziwy pokój zaczyna się od tego, że to, co pozorne, to, co udawane właśnie, to, co jest właśnie takie To, co polega na zamiataniu pewnych rzeczy pod dywan, bo tak wygląda niestety pokój tego świata i dlatego to bez przerwy wybucha to ciągle na nowo, no, że prawdziwy pokój zaczyna się od tego, że pewne rzeczy właśnie wyciągamy. Tak, że zabieramy się za to wszystko, co do tej pory było niewyjaśnione, niezałatwione, nierozwiązane i ponieważ nie umieliśmy tego rozwiązać, nie umieliśmy sobie z tym poradzić, to właśnie upychaliśmy to po kątach, zamiataliśmy pod dywan i udawaliśmy, że tego nie ma, że nie ma sprawy. Widzicie, to taki dobry przykład to na to, co się wydarzyło, prawda, w Jugosławii. Nie wiem, czy pamiętacie właśnie, że istniała Jugosławia i pozornie to wszystko funkcjonowało, bo było, prawda, zamknięte w żelaznej garści niejakiego Ceaușescu, prawda? Kiedy brakło tej żelaznej garści, właśnie ta żelazna garść to jeszcze się zaczęła od marszałka Tito, prawda? I dopóki to było sztucznie na siłę utrzymywane, to wydawało się, że to wszystko funkcjonuje. Natomiast kiedy brakło tego utrzymywania na siłę, tego sztucznego utrzymywania na siłę tego wszystkiego, to pamiętacie, co się wydarzyło w Jugosławii, jak to wszystko wybuchło w sposób niepohamowany ku naszemu zdumieniu. Przecież się wydawało taki sielankowy kraj Jugosławia, nie? Się jeździło na urlopy, prawda, takie ładne morze i w ogóle, nie? No teraz znowu się jeździ na urlopy, ale zobaczcie, jaka tragedia się wydarzyła w międzyczasie, jak to wszystko właśnie gdzieś tam głęboko skrywane, udawane, że tego nie ma, na siłę powstrzymywane, nigdy nie załatwione, nigdy nie wyjaśnione, nigdy nie uporządkowane, po prostu wybuchło. I to dotyczy nie tylko układów międzyludzkich, tak jak jest mowa w dzisiejszej Ewangelii, ale to też dotyczy człowieka jako takiego, to dotyczy mnie i ciebie, że zobaczcie, ile w nas jest udawania. Ile w nas jest, prawda, zakopywania gdzieś tam, chowania pod dywan różnych rzeczy, z którymi ja nie umiem sobie poradzić, czy z których nie umiem sam rozwiązać, prawda, jakichś tam słabości, nieporadności, innych rzeczy, prawda. Ile jest na przykład duszenia w sobie jakichś tam emocji, duszenia w sobie na siłę różnych rzeczy, jak ile jest w nas funkcjonowania właśnie na siłę, na zaciśniętych zębach, trzymając się, prawda, za gardło. I właśnie dlatego to bez przerwy wybucha. Bo to jest niemożliwe, żeby tak przeżyć życie, nie? Na zaciśniętych zębach, prawda, trzymając się za gardło. Notabene to jest właśnie to, co się robi w piekle. Kiedy Jezus mówi, prawda, o tych, którzy są poza królestwem, to zawsze używa obrazu, jakiego mówi płacz i zgrzytanie zębami. Właśnie w piekle żyje się na zaciśniętych zębach.
I rzeczywiście zobaczcie, że życie na zaciśniętych zębach, na siłę, trzymając się bez przerwy za gardło, na zaciśniętych pośladkach, na zaciśniętych kułakach dla nas jest nie do wytrzymania. I dlatego ciągle pękamy, nie? No i właśnie, Jezus mówi, że nie przyszedł dać pokoju w tym rozumieniu. Pokoju sztucznego, udawanego, polegającego na udawaniu, że czegoś tam nie ma, że coś się nie zdarzyło, że nie ma jakiegoś problemu, że nie ma jakiejś trudności, właśnie pokoju opartego na jednym wielkim udawaniu. Jezusa taki pokój nie interesuje. Jezusa interesuje zbudowanie prawdziwego pokoju, ale żeby zbudować prawdziwy pokój, to najpierw trzeba wyciągnąć wszystkie trupy z szafy. Nie można zbudować prawdziwego pokoju na fundamencie dalszego udawania, bo to dalej będzie lipa, nie? I dalej to wszystko będzie się bez przerwy walić. Więc żeby zbudować prawdziwy pokój, żeby zbudować prawdziwy pokój w człowieku, człowieka doprowadzić do prawdziwego pogodzenia się ze sobą, prawdziwy pokój międzyludzki, to trzeba powyciągać wszystko, co niewyjaśnione, co niezałatwione, wszystko, co gnijące i to wszystko do spodu pozałatwiać i do spodu wyleczyć. I dlatego Jezus mówi, że przyszedł przynieść miecz, miecz, prawda? Że pierwsze, co się wydarzy w zetknięciu z Jezusem, tak, że Jezus przychodzi, owszem, zachwycić sobą, nawiązać relację z człowiekiem, dać człowiekowi to głębokie poczucie, że ja tobą nie gardzę, nie uważam się za lepszego od ciebie, nie uważam cię za złego, ale przeciwnie, uważam cię za brata, uważam cię za siostrę. Właśnie taki, jaki jesteś, ze wszystkim, jaki jesteś, dla mnie jesteś wart miłości. Nie? I na tym polega właśnie to, żeby po pierwsze dać się zachwycić miłością Jezusa, właśnie taką miłością, która mnie miłuje, takiego, jaki jestem, ze wszystkim, co tam mam poukrywane, ze wszystkim, co tam mam niewyjaśnione, niezałatwione. Ta miłość z tym wszystkim mnie miłuje. I ta miłość chce mi to, i pomału, żebym odkrył, że ta miłość chce mi to wszystko wyleczyć, wyczyścić, załatwić to wszystko, z czym ja sobie do tej pory nie poradziłem i co gdzieś tam chowałem głęboko, zamiatałem pod dywan. I żebym tak głęboko chwycił się prawdy tej miłości, że kiedy ta miłość zacznie spod tego dywanu, że tak powiem, <laughs> wyciągać różne, różne niezałatwione sprawy, to żebym rozumiał, że ta miłość robi to dla mojego dobra, żeby to wszystko przestało mi gnić we mnie, gnić w moim domu, żeby przestał się bez przerwy rozlegać jakiś tam smród gnijących takich różnych rzeczy, żeby to przestało wreszcie wybuchać, tylko że to wreszcie do końca wyleczyć, do końca załatwić. I żebym zaufał tej miłości, nawet jak ta miłość będzie dotykać we mnie, czy w moim życiu, czy w moich relacjach, w moim domu, w moim środowisku rzeczy naprawdę bolesnych, naprawdę wygnitych, naprawdę chorych, to żebym tak głęboko wierzył w miłość Jezusa, żebym rozumiał, że ta miłość to robi po to, żeby to wyleczyć.
Tymczasem zobaczcie, że my reagujemy bardzo panicznie, że kiedy właśnie miłość zaczyna wyciągać pewne rzeczy, które trzeba wyprostować, wyjaśnić, naprawić, wyleczyć, no to my się rzucamy z pazurami, z pięściami, z kopytami, za przeproszeniem, wielce oburzeni, prawda, że tu się nas atakuje, krytykuje, nie wiadomo co robi. No i to jest problem, rozumiecie? I to jest problem, żeby zrozumieć, że miłość chce leczyć, że miłość chce leczyć, że miłość nie jest zagrożeniem, że miłość nie chce mnie krytykować, nie chce udowadniać, że jestem gorszy, tylko jeżeli miłość wyciąga ze mnie jakąś słabość, to dlatego, że miłość chce tą słabość leczyć, że miłość chce tą słabość uzupełnić sobą samą. Prawda? I to jest coś, czego my nie rozumiemy. My właśnie chorzy na poczucie niższości, no to właśnie reagujemy bardzo panicznie, jak się wydobywa z nas właśnie różne takie nieprzyjemne rzeczy, jak się nam przypomina o różnych takich nieprzyjemnych rzeczach, które trzeba załatwić. Nie? Że po pierwsze się odzywa w nas taki schemat zachariaszowy, że skoro miłość mi palcem pokazała jakąś moją słabość, to teraz ja muszę tą słabość rozwiązać, a przecież ja schowałem tą słabość pod dywan i udaję, że nie mam problemu, dokładnie dlatego, że nie umiem sobie poradzić z tą słabością. A prawda jest taka, że jeżeli miłość pokazuje mi jakąś słabość palcem, to dlatego, że miłość pokazuje, że chce się tym zająć, tylko że miłość potrzebuje dostać do tego dostęp. Potrzebuje mojej zgody, tak? Miłość potrzebuje mojej zgody. Ja się zgadzam, żeby miłość się tym zajęła. Ja się zgadzam na to, żeby miłość, która do mnie przyszła, w tym punkcie mnie uzupełniła, uleczyła. Że ja tego chcę, nie? Że miłość to wyciąga, pokazuje, nie? Pokazuje to, co jest niezałatwione, żebym ja wreszcie się zdecydował, że ja nie chcę tego więcej nosić w sobie, nie chcę tego ukrywać, że ja chcę, żeby mi to zostało wyleczone, naprawione. I ja się przyznaję, że ja nie potrafię sobie z tym poradzić, ale ufam tej miłości, która mi to wyciąga przed oczy i chcę, żeby miłość mi to wyleczyła. I właśnie tego potrzebuje miłość. Właśnie takiego ruchu. Takiego przyznania się, nie? Przyznania się, że ja sobie nie radzę w relacjach z ludźmi i że te moje relacje z ludźmi w bardzo wielu punktach są po prostu sztuczne i dlatego nie funkcjonują, bo mamy przeciwko sobie różne zadry, różne niewyjaśnione rzeczy, których udajemy, że ich nie ma, których nie ruszamy, o których nie rozmawiamy, bo tylko awantury z tego wychodzą i nie potrafimy sobie z tym poradzić. I teraz miłość wyciąga nieraz poprzez różne życiowe sytuacje właśnie takie sztuczności w naszych relacjach, burzy te sztuczności, prawda? I pokazuje, nie? Że ja jestem w stanie to wyleczyć, ja jestem w stanie to naprawić, nie? Tylko że my reagujemy panicznie, że coś tam wylazło i teraz trzeba na siłę jak najszybciej to zakopać z powrotem, udawać dalej, że tego nie ma, nie?
I traktujemy tą, że miłość, która chce to wreszcie wyleczyć, jako zagrożenie, bo jakże śmie ta miłość to wyciągać, nie? A prawda jest właśnie taka, trzeba wreszcie otworzyć się na prawdę. Właśnie dlatego Jezus mówi o tym, nie, że kto miłuje ojca, matkę i tak dalej bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Znaczy tutaj często się pojawia to słowo godzien, wart. Tak naprawdę tu Jezus używa takiego słowa axios, które mówi o pewnej równości. Ja już mówiłem o tym słowie axios. Właśnie to jest cały problem, że ono zazwyczaj jest tłumaczone jako godzien, wart. A to nie tak, nie? A to nie tak. Jezus mówi, że kto miłuje matkę, właśnie to axios, pamiętacie, niedawno to mówiłem w medytacji, że Jezus to używa to słowo axios na określenie właśnie mojej zdolności do czerpania, nie? Że żebym ja mógł zaczerpnąć od Jezusa, to potrzebuję z Nim się spotkać na jakimś tam poziomie. A prawda jest taka, że Jezus przychodzi do mnie dokładnie na tym poziomie, na którym jestem. Natomiast to my uciekamy gdzieś tam, próbujemy być wyżej niż rzeczywiście, czy to znowu spadamy niżej niż rzeczywiście i dlatego nam jest trudno spotkać się z Jezusem i zaczerpnąć od Niego z tym, z czym On przychodzi. Dlatego właśnie Jezus mówi o tym mieczu, że Jezus przychodzi, On wydobywa prawdę, nie? On wydobywa prawdę i nieraz ta prawda właśnie jest bolesna, tylko trzeba zrozumieć, że jeżeli Jezus, jeżeli miłość wydobywa prawdę bolesną o mnie, o moich relacjach, o naszym życiu, o świecie, to dlatego, że On chce te wszystkie boleści leczyć. Tylko żeby mógł leczyć, to my potrzebujemy spotkać się z Nim na tym poziomie, na którym On przychodzi, czyli uznać te nasze boleści. Uznać te boleści, które są we mnie, boleści, które są w moich relacjach, boleści, które są w świecie, uznać, że te boleści rzeczywiście istnieją, że to wszystko są sprawy do wyjaśnienia, do załatwienia, do wyleczenia i że my sami sobie z tym nie poradzimy i że potrzebujemy Jezusa. I o tym mówi Jezus, nie? Że mówi, no, czy rzeczywiście twoje relacje z matką, z ojcem, z dzieckiem, z córką, z synem, prawda, z żoną, z teściową, rzeczywiście są absolutnie bez zarzutu, absolutnie w każdym punkcie doskonałe. Czy tam nie ma ani jednego punktu sztucznego, niewyjaśnionego, bolesnego, który tak naprawdę nigdy nie został wyleczony. I widzicie, dopóki ja się nie przyznam, że tak, to prawda, że nie potrafię zbudować relacji idealnej i wszystkie moje relacje tak naprawdę są do leczenia, dopóki ja się do tego nie przyznam, że tak naprawdę jest kupę rzeczy do leczenia we mnie, w moich relacjach, w świecie, w moim życiu, że jest kupę rzeczy do wyleczenia, I że do tego wyleczenia potrzebuję Jezusa, bo ja sam sobie z tym leczeniem nie poradzę, no to to wszystko nie zadziała. Dopóki ja sam próbuję budować swoje życie po swojemu, to to wszystko nie zadziała. Dopóki ja się nie przyznam, że jestem za słaby, żeby zbudować swoje życie i że ja potrzebuję Jezusa, potrzebuję się uczepić Jezusa i wprowadzić we wszystko Jezusa i pozwolić, żeby Jezus to wszystko prowadził, żeby Jezus w tym wszystkim prowadził mnie tak, jak On chce mnie poprowadzić, żeby miłość mnie w tym wszystkim poprowadziła, to wszystko nie będzie działać. To wszystko będzie się coraz bardziej rozsypywać w proch i pył. Nie? Właśnie dlatego Jezus mówi, kto przyjmie mnie, przyjmie nie mnie, tylko tego, który mnie posłał. Nie? Że dostanę coś niesamowitego, dostanę Boga, który jest ze mną w tym wszystkim, z czym ja sobie nie radzę. Gotowy to wszystko leczyć. Gotowy leczyć mnie, moje życie, moje relacje, wszystko. Nie? Jeżeli rzeczywiście przyjmę, ale żebym przyjął, to muszę stać się axios. Właśnie spotkać się z Jezusem na poziomie prawdziwym. Nie? Uznać prawdę. To jest pokora, uznanie prawdy. Uznanie prawdy, że jest kupę rzeczy chorych we mnie, w moim życiu, w moich relacjach i że właśnie sam tego wszystkiego nie wyleczę, sam tego wszystkiego nie zbuduję. Przeciwnie, jak ja będę się szarpał dalej z tym wszystkim sam, to to wszystko zniszczę. To wszystko zniszczę. Siebie, swoje życie, swoje relacje, innych ludzi będę niszczył, prawda? Że potrzebuję spotkać się z Jezusem na prawdziwym poziomie, uznać prawdę i przyjąć Jezusa właśnie w tych wszystkich punktach, gdzie jeszcze nie przyjąłem, gdzie jeszcze sobie nie radzę, nie? A wtedy w to wszystko wkroczy Bóg. Właśnie to, co mówiłem o człowieczeństwie Jezusa, spotkać się z Jezusem, nie? I przyjąć Go, pozwolić Mu wkroczyć, a wtedy w to wszystko wkroczy Bóg, wkroczy Jego miłość. Tak, ja mogę się uganiać z jakimiś tam prorokami, nie wiadomo kim, prawda, myśleć, że to oni mnie uzdrowią, że oni mi pokażą drogę, że nie wiadomo co zrobią. No to od nich dostanę to, co jest na ich miarę, nie? Natomiast od Jezusa dostanę to, co jest na miarę Jezusa, dostanę Boga, Jego całą miłość. Tak, właśnie. No i teraz ostatecznie to, co dostaję od Jezusa, to, że tak powiem, odkrywam w mojej codzienności. Właśnie to jest to, że to, co dostajemy od Boga, to ujawnia się, nie? Że to jest jakby <laughs> zaprzeczenie ludzkiej matematyki, że dary Boże mają taką cechę, że one się ujawniają. Ja dopiero odkrywam, co mam, czym dysponuję wtedy, kiedy to daję. Kiedy daję miłość, choćby kubek zimnej wody, prawda? Dlatego, że jestem uczniem. Dlatego, że jestem uczniem. Prawda? Dlatego, że się uczę od Jezusa. Uczę się od Jezusa odkrywać w sobie i realizować w sobie to, co jest we mnie najcenniejsze. Podobieństwo do Niego.
Miłość, którą On wkłada we mnie, prawda, ona się objawia dopiero w prostych, codziennych gestach. Dopiero wtedy odkrywam, co mam. Dopiero wtedy ta miłość żyje. I wtedy nie tracę tej miłości. Właśnie to trzeba zrozumieć, że u Boga matematyka działa odwrotnie, że ja nie tracę dopiero wtedy, kiedy przekazuję. Jak ja chcę to zamknąć w sobie, zatrzymać tylko dla sobie, to wszystko umiera, miłość umiera. Że miłość, którą Jezus wkłada we mnie, żyje wtedy, kiedy ja ją daję. Nie? Dopiero wtedy jej nie tracę. Nie tracę. Więc te proste, codzienne gesty miłości to nie jest zasługiwanie na otrzymanie czegoś, czego nie mam, tylko właśnie odkrywanie w sobie czegoś, co we mnie jest, co otrzymałem, co już mam. I właśnie te gesty miłości codzienne, <laughs> one sprawiają, że ta miłość we mnie żyje, że żyje naprawdę i naprawdę się we mnie rozwija. Natomiast jak ja będę próbował, że tak powiem, zamknąć to wszystko w sobie, zatrzymać tylko dla siebie, to wtedy rzeczywiście to wszystko umrze. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.